Ściany z bala dwadzieścia na trzydzieści centymetrów. Na wewnątrz będzie tak zwany pruski mur lub ściana ryglowa. Tu już pofrezowane są kanały, żeby elektryk miał łatwiej pociągnąć kabelki, a później murarze, żeby ich nie musieli wycinać. Do tego tu mamy pod każdym słupkiem mamy śrubę. Służy ona do regulowania wysokości ścian względem ścian z bala, które osiadają. Tu mam takie piękne zastrzały, tak jak widać tutaj. One usztywniają całą ścianę. A tu jest strop belkowy. Belki stropowe w podciągu łączone na jaskółczy ogon specjalnym frezem. Miłego dnia.